Dzień dobry, dzień dobry. Na ostatnich filmikach pokazywałam Wam mój piękny zbiór kapusty pekińskiej. Prosiliście, żebym podała jakiś przepis, co tam z niej robię, więc dzisiaj suróweczka, taka bardzo szybka, ekspresowa do obiadu. No i wygląda na to, że tym filmikiem wracamy do serii kulinarnej, ogrodowej. <laughs> Także słuchajcie, no bierzemy się do pracy i szykujemy suróweczkę. Do zrobienia tej surówki wykorzystam oczywiście kapustę pekińską, jabłuszko, marchewkę, cytrynkę, pietru-, natkę pietruszki, kawałek ogórka i koperek. Koperek też, słuchajcie, szybciutko nazbierałam z ogródka. U nas w tym roku koperku jest full. A wiecie, jak to się mówi, jak jest koperek, to znaczy, że ogórków nie będzie, ale miejmy nadzieję, że jednak ogórki będą, bo <laughs> seria z przepisami na przetwory musi tutaj na kanale oczywiście być jak co roku. Pierwsze, od czego zaczynam, to od obrania marchewki. Nie wiem, czy w tle słyszycie, jak pięknie <laughs> hałasują malutkie pisklaczki. Sikoreczka e, złożyła jajeczka i wylęgły się młode. Jabłuszko też obieram ze skórki. Jabłuszka najlepiej, żebyście wybrali sobie takie twarde, e, takie kwaśniejsze. Wtedy w suróweczkach one są zdecydowanie lepsze. Gdybym miała robić tylko dla siebie tą surówkę, to bym nie obierała jabłka z, ze skórki, ale że <laughs> tą surówkę będą jadły moje dzieci, to one później marudzą i mniej chętnie zjadają. I tak samo ogóreczka. No i marchewkę i, i jabłuszko, ogórka ścieramy na dużych oczkach. Jeżeli nie macie ogórka, to go po prostu pomińcie. U mnie zawsze obowiązkowo musi być kapusta pekińska, koperek, pietruszka, no i jabłuszko. Marchewkę i ogórka, czy jakąś tam paprykę, to dodaję, wiecie, tak już dodatkowo. Takim klasycznym zawsze u mnie przepisem jest po prostu koperek i pietruszka. Koperek i pietruszka zawsze w wiosennych suróweczkach smakują najlepiej. Jabłuszko sprawi, że ta surówka będzie po prostu bardziej soczysta. No i też troszeczkę tego kwasku tam doda, bo ja wybieram właśnie takie jabłuszka trochę kwaśniejsze. Muszę Wam powiedzieć, że tak spontanicznie wzięłyśmy się za nagrywanie tego odcinka i tak do serii kulinarnej to jeszcze niczego nie zwiozłam tutaj na działkę. I taką starą tareczką sobie tutaj jadę. Ogórki jak trzecie do surówek, to raczej starajcie się, żeby nie trzeć tego środka, ponieważ tam jest najwięcej wody i później wszystko pływa w surówce. Także ten środeczek zostawiamy. Dzięki temu, że dodałam ogórka, ta surówka będzie taka bardziej orzeźwiająca. Podobno mają nadejść upały, więc Takie orzeźwiające suróweczki będą idealne do ogródka. Nie wiem, czy widzieliście odcinki w zeszłym roku z gotowania u mnie w ogrodzie, ale jeżeli jeszcze nie robiliście surówki z cukinii, to bardzo, bardzo, bardzo Was namawiam do tego, żeby sobie taką suróweczkę zrobić, bo na takie upalne dni jest naprawdę super. Teraz do tego dodaję posiekaną pietruszkę naciową. Muszę ją bardzo drobno pokroić, bo to jest pietruszka, którą mam od zeszłego roku u mnie na grządce i po zimie te liście są takie bardziej twarde, takie bardzo aromatyczne, ale nieco twardsze. Te łodygi zabieram stąd, bo zimowe łodygi są naprawdę dość twarde. <laughs> No i biorę jeszcze koperku, garść, dużą garść koperku. Taki młody koperek to, słuchajcie, pachnie niesamowicie. Ja już większość koperku sobie zamroziłam, bo u mnie w szklarni już miałam bardzo duży koperek. Jak cofniecie się w filmikach, to możecie zobaczyć, jaki on był piękny. No i większość już jest zamrożona. Te, które są na grządce, też już powoli wyrywam, bo póki nie ma jeszcze mszycy. Później jak wejdzie mszyca, to już później będzie walka <laughs> o to, że kto ma się w końcu oprawa do tego koperku. No. Część koperku na grządkach sobie zostawię do ogórków kiszonych. O rety, koperek wpadł mi do cukru. Hmm. <laughs> Teraz słuchajcie. W zależności od tego, co lubicie, możecie użyć jogurt, majonez, śmietanę kwaśną. Ja tutaj użyłam dwóch łyżek jogurtu naturalnego i łyżkę majonezu. Do tego dodaję pół łyżeczki, albo takie właściwie jedną trzecią łyżeczkę cukru i pół łyżeczki soli. Do tego dodam jeszcze pieprzu i wkrapiam tutaj tak z łyżkę cytryny. Wszystko ładnie mieszam i wlewam tutaj do wszystkich dodatków. W ten sposób po prostu jest dużo łatwiej wymieszać wszystkie dodatki. No i co? Bierzemy się za krojenie kapusty pekińskiej. Mam trochę małą deskę. Muszę sobie przywieźć z domu moją ulubioną, tą, na której w zeszłym roku nagrywałam większość filmików. Muszę uważać, czy czasami nie ma tutaj jakiegoś lokatora, bo wiecie, <laughs> na działce warzywa często są z dodatkiem białka. Ten pęd muszę wyciąć.
Ok. Kapustę tnę na takie trzy paski, tak żeby nie była za wielka w surówce. Roluję sobie i siekam. Taka swoja kapusta pekińska to słuchajcie, jest przepyszna. W ogóle jest bardzo, bardzo soczysta. Mm. Ale tu bałagan się robi. <laughs> Teraz wszystko zsypujemy do środka. Zamieszam i zaraz będę dokładała drugą połówkę. Teraz pozostało nam tylko, żeby to wszystko porządnie wymieszać. I taką suróweczkę możecie podać od razu na stół. Możecie też, jeżeli chcecie taką surówkę zrobić sobie na kilka dni, to od razu po wymieszaniu schłodzić ją w lodówce i przetrzymywać w zamkniętym słoiku czy pojemniku do trzech dni. Czas na testowanko. <laughs> Mm. Mm. Pyszna. <laughs> Tym filmikiem rozpoczęliśmy sezon ogrodowy, kulinarny u mnie w ogródku. Także słuchajcie, no, zachęcam Was do tego, żebyście subskrybowali ten kanał, no i w komentarzach podzielili się swoimi ulubionymi przepisami na surówki z wykorzystaniem kapusty pekińskiej. Do zobaczenia! Taka z piaskiem jest. Z pieprzem tej. <laughs> No to jak to? Ale o co Ci chodzi?